Port lotniczy Radom oraz Petrolot zawarły wstępną umowę na dostawę i tankowanie paliwa do cywilnych statków powietrznych.
Cieszymy się z podpisania tej wstępnej umowy, dlatego że będziemy mogli obsługiwać statki powietrzne. Poza tym firma Petrolot jest największym w Polsce dostawcą paliwa lotniczego, zatem jest bardzo pewnym i solidnym partnerem.
Zaawansowane prace trwają w terminalu. Z zewnątrz budynek jest już gotowy. Teraz ekipy budowlane prowadzą prace wykończeniowe.
W środku zamontowane są już wszystkie systemy grzewcze, klimatyzacja, wentylacja, działa także oświetlenie terminalu. Poza tym w styczniu będziemy układali posadzkę na powierzchni trzech tysięcy metrów kwadratowych. Po położeniu posadzki zamontujemy urządzenia typu taśmociągi czy wagi bagażowe.
Jednak najważniejsze dla spółki Port Lotniczy Radom jest uzyskanie certyfikatu lotniska użytku publicznego. To niezbędny dokument do tego, aby lotnisko mogło działać.
Toczy się w tej chwili postępowanie w Urzędzie Lotnictwa Cywilnego. dziesiątego grudnia wysłaliśmy dokumenty potwierdzające wykonanie wszystkich zaleceń, które U L C do nas zgłosił. Ostatnim krokiem będzie przyjazd audytorów Urzędu Lotnictwa Cywilnego i podpisanie przez prezesa Urzędu Lotnictwa Cywilnego stosownego certyfikatu.
Jak informuje Kajetan Orzeł, spółka jest w trakcie wyboru firm, które są chętne do prowadzenia działalności handlowej i gastronomicznej w terminalu.